Cześć wszystkim, z tej strony Ikul i witam was w piątym odcinku serii Rogue Legacy. Dzisiaj zagramy sobie paladynem o nazwie Ser Ser. Tak, śmieszna trochę nazwa taka jak to na Sera. Rycerza, który jest paladynem na poziomie 8. Odblokowałem mu umiejętność Guardian's Shield, czyli że może się bronić przy przytrzymaniu przycisku Special. Tak, tu jest akurat pod przyciskiem A. Niestety broniąc się, nie wiem, czy otrzymuję jakiekolwiek obrażenia i czy w ogóle mogę atakować, znaczy atakować nie mogę, ani się ruszyć nie mogę, więc przeczuwam, że raczej nie dostaję żadnych obrażeń, tak więc zaczynajmy. Mam nadzieję, że dzisiaj coś łatwiejszego mi się tutaj wygeneruje. Przecież tutaj działka trochę ogarnąłem. Tutaj już problemu jakiegoś tam nie ma. Kolce? Bożeż. Czy mogę Ej, dobre! Aha, ale tracę 25 many na coś takiego. Czyli jednak po coś trzeba brać tą manę. Kurczę, wygląda jakby obraz z walki z jakimś bossem. Śmieszne. A. Developer, but to jest development time 3,5 miesiąca, wydane. Aha, jakaś gra Bullet Odyssey was on gameplay the working on Rogue Legacy. Aha. 3 editors niż. No dobra. Okej. Czy jakieś takie nawiązania do twórców? Dobra.
Dobra, tu mam jakiś teleporter. W zasadzie jeszcze z nich nie korzystałem, więc... Aha, to mogę co najwyżej do bossa wrócić. O Boże, to... Nie, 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 już mi się to nie podoba. Nie, nie podoba mi się to. 55 poziom, troszeczkę <laughs> za dużo jak dla mnie. No, kurczę. No jakieś, kurde, te plany nowej zbroi albo czegoś takiego znaleźć tutaj. Myślę, że naprawdę by mi to pomogło. Aha, Fairy Chest tu jest. No, bez jaj, no i nie mam już Fairy Chesta. Dupa. Aha, czyli już nie można tego zdobyć, ale badziew. Tylko straciłem niepotrzebnie 60 punktów życia. A, lipa. O! No, myślałem, że więcej mnie uleczy. Ostatnio w ogóle widziałem mema na temat tej gry, że w tej grze nie wygrywasz, tylko po prostu za każdym razem stajesz się odrobinę lepszy. Ale to taką naprawdę odrobinę. Może oni już levele 16 mają, a ja mam level 8. No to takie <laughs> troszeczkę niesprawiedliwe. O, kolejny teleport. Nie wiem raczej na co mi. Chyba że jest jakiś sposób, powiedzmy, że na początku mapy się... Nie wiem, gdzieś leczę. Nie wiem, przy drzwiach. Przy notatniku. A, niestety nie.
Mówię, tu tych śmierci to ja przewiduję będzie jeszcze no dziesiątki, to naprawdę jest... Wow. Jakiegoś lasu wszedłem, do którego nawet nie mam pojęcia, co ja mam tu robić. O Boże, jakieś czachy. Koń bez głowy. 290 złota, czyli póki co mam na miecz, który chciałem uzbierać, ale chciałem też jeszcze rozwinąć sobie którąś z postaci. Na razie mi jeszcze brakuje. Jakie złowrogie. Ej, to było chamskie. Wow. Ej, czemu te kolce nie pojawiają? Ej, no jaka zmyła, ja tu biegnę czym prędzej. A tu taka zmyła, w ogóle się kolce nie pojawiają. Ja pierdzielę. Kolejny typ przeciwnika. Ej, odrzuca mnie jeszcze. Spadaj, spadaj, spadaj. No, podejdź, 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 dawaj. Chodź tu. Dobra, padł. No nie. Ale ludzie, zobaczcie, ile przeciwników zasiekałem. Myślę, że jest dużo lepsza poprawa niż w przypadku poprzednich odcinków. Może odcinek nie jest za długi, bo to jest tam, znaczy może jeszcze wybór postaci, to jeszcze kolejne 5 minut. Wybierz swojego potomka. Sir Paul, Sir Lee II, Sir Cooper. Czyli tak, to jest paladyn. Tu jest mag, który ma ten taki miecz, ten ma ten rzucanie toporem, ten też ma miecz. Sir Lee to był dopiero tutaj.
Dobra, a co on nie widzi? Nie widzi w 3D. Wszystko, co jest daleko, jest zamazane. No, to mi się raczej nie podoba. Tu pamiętasz przeciwników, to jest dobre. Ale nie masz czucia w palcach. No foot pulse. Mag. To ja wolę jednak paladynem grać. To pain. Nie wiem, może większy defense ma. O Boże, dobra, to już przypadkowo się nagrało. Dysleksja. Masz problemy z czytaniem rzeczy. No i rzucę jakimś tam wielkim toporem. Dobra, niech będzie Sir Cooper. Na ten czy na następny odcinek. 250 zł muszę zostawić na pewno na miecz, więc rozwiniemy sobie Enchantress. O, fajne, wieżę dostałem. Ulepszymy coś tam ciało przez runy. Z tego co pamiętam, mam jakąś runę, chyba do hełmu, tam dostałem z Fairy Chesta na początku. Aha, i na kryształowa kula tylko na pokaz. Plus 2 do Inta. A tutaj upgrade do maga. Ulepszę go w arcymaga. No ale jako, że chcę sobie zostawić tych pieniędzy trochę na ten miecz, no to na razie zostawię to wszystko. Już kolejny paladyn. Tak, tutaj mówi. Wsadzę ten mieczyk. Powiem mi teraz 32 ataku. Tak. No i zobaczmy to jeszcze tutaj. To, zaklinaczkę. A czemu on nie ma paska życia? Dostałem postać, której nie widzę, ile mam życia. O Boże, ale chamskie to jest. Dobra. Witaj, bohaterze. Nadstaw uszu na moment. Mogę ci pomóc. Jakiś tam enchantów. W ogóle ona śmiesznie gada. Tak sepleni jak ja pierdzielę. And we will those who saga my job. Yes, hero I find and rule big. Dobra, nie będę czytać jak idiota. Czytam tak jak ona to czyta. O, mam do broni Sword Rune.
A, ja dostaję dasha. Chcę się wejść do tego. Do hełmu mam Valor Rune. Grants the power to jump in the air. Czyli podwójny skok, a tutaj Bounty Rune. Increase amount. Aha, dostaję więcej złota z coinów. Też ciekawe, ale to wszystko kasy, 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 na wszystko trzeba. Do zbroi nie mam żadnej runy, do rękawic nic i do peleryny nic. Ciekawe, czy te dasze działają tak jak uniki w niektórych grach typu na przykład Monster Hunter, że robię powiedzmy dasha przez przeciwnika i on mi nic nie zabiera. Myślę, że sprawdzimy to już za parę odcinków. A na dzisiaj się z wami żegnam i zapraszam do kolejnego już szóstego odcinka serii Rogue Legacy. Trzymajcie się, papa.